Siema, z tej strony Miki, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj jestem z Nikodemem.
Hej.
No i będziemy dzisiaj robili tylko działko challenge, czyli możemy tylko używać działka.
Jeśli będziemy mieć stref, to będzie.
Co?
Nic. Musimy lecieć na przyjemność. Tam się no.
Dobra, to i za 9. Dobra, lecimy na
Trzymajcie kciuki, łapkę w górę, subskrypcję, dzwonek.
I dzwonek. Jak to brzmiało?
Co?
Nic, ale to tak śmiesznie brzmiało. Dobra, i za niedługo. Albo dobra, nieważne, ja tak chyba nie powiem.
Będzie specjalny gość. O, tyle wam powiem.
No, właśnie. Ej, właśnie, dodam.
A jak on się nazywa?
Nie pamiętasz?
Ale on mi mówił, jak ty już poszłeś, to że nazywa się Budy Czekoladowy. A nie Budyń.
No ja? Co jest? Tak się nie pisze. Budyni? Kurde.
Ale nie, musisz pisać Budy.
Co? Nie.
No dobra, dawaj już grę.
Budy czekoladowy. No nie ma, chłopie. Ech. Czekajcie.
No, ja lubię to pilnować.
Dobra i... Budy...
No muszę używać. Ja lecę na to działko.
Nie. Nie, sorry.
Ja lecę na to. Na to, a ty lecisz na to.
Ej, chłopie, czekaj, bo ja włączyłem ten. Ja lecę tu.
Co? Dobra. Tylko nie możesz broni żadnych, proszę pana.
O Jezu, zapomniałem.
Kapitana.
To jednak tu zlatuję. No chłopie!
Co? Ja do działka idę.
Gdzie jest to działko? A, wiem. Tu.
O, kurde.
Ale to będzie trudne.
No nie.
Ale są chociaż macy.
Ja już jeden chłop leży. No co on robi?
Ja kolapsuję mu dom. O, jest!
A pomóż!
Leży!
Dobra. A mój nie. Pomocy!
No i jak ja mam teraz co zrobić? A!
Nie. Dobra, widzowie, nie.
Leży!
Brawo. Mamy po jednym fragmencie tak. No nie
Gdzie? Co jest? Jak?
Szczerze.
XD, ale to było trudne, nie?
No wiem. Może teraz na kościany krańce?
Robimy ile prób? No ale tam jest jedno działko.
No to się będziemy wymieniać.
Dobra.
Albo może tylko działko i moce challenge, bo to nie ma sensu.
Jakie moce?
No moce.
Aha, to nie.
No te takie, co przyciągają.
Albo tylko jeszcze pompa szara i tak KMK, tak jak zawsze robimy, nie?
Nie, może te moce, bo to będzie za trudne, jak... Albo dobra, pompa szara.
Rękawice też by była trudna.
To znowu na przyjemny. Ale nie ma tak, że my tylko używamy tej pompy. Musimy też używać działka.
Tak. Nie no, nie lecimy na przyjemny, patrz gdzie on jest. Nie wiem, lecę na kościele.
No nie, dobra, to... Gdzie?
Kurde, tylko ty musisz mi wykombinować pompę, bo ja od razu idę na działko, zgoda?
Co?
Ja idę od razu na działko, zgoda? A ty mi wytrzaśniesz pompę jakoś.
A na kościane?
No.
Kurde, też są daleko, ale... Dobra, nieważne.
One są mniej.
Czyli pompa, tak?
Tak, dla mnie musisz też wytrzasnąć, bo ja będę na działko.
Ja wcześniej miałem spaza, tylko taki ten Oliwier, taki co ty z nim grałeś, to ja z nim grałem i, o kurde.
Mhm.
I no, i miałem, i on wyszedł, nie? I miałem fioletowego spaza i było 10 osób i nagle do mnie podleciał jakiś ten z tym, jakiś chłopy, jednego zabiłem, bo się nie ruszał z daleka, a drugi do mnie jakoś podleciał launchpadem i wiesz co zrobił? Miał moc Venoma tego i no i mnie przyciągnął, no i mnie pompą zabił. Ale było 10 osób i tak myślałem, że już będzie win. Ale to by było nie, bo to by było przekozackie, jakby, że wiesz, ja sam na...
Szukaj mi szarej pompy, szybko.
O, już mam szarą pompę.
No serio?
No, pierwszą.
Myślałem, że nie. Ja już lecę na działko. Mam działko, mam działko.
Nie wiem, czy ci jakoś mogę pomóc z tą pompą.
Dobra, leży.
Ale potki można pić.
No można, można.
O, mam drugą pompę. Dobra, już ci niosę.
Leżą dwaj!
Goście?
To, no, ja już zabiłem.
Ano, fajnie. Super.
No, kolejny leży.
O, 38 level.
Leży kolejny. A to jest kozackie.
Jaką chcesz pompę? Będziesz miał do wyboru, bo mam trzy. Jedną dla siebie.
Ile masz fragów? Bo ja już 4.
Aha, a ja 0.
Z samego działka.
Masz szarą?
Mam takie coś dla ciebie, albo takie coś.
O. O, no to dobra, ja wybieram na to.
Ej, mam 10 tych! Czy ile ja levelów biłem? Jeden. Myślałem, że...
Ja pierdzielę, chłopie, my to wymiatamy. Pa, ja już mam 4 fragi po 3 sekundach.
Wiem. Ej, co ja robię? 40 naboi do pompy mam. 44.
Oj, oj la.
Zbieram. Kto cię zabił?
Pomóż. Nie wiem, jakiś z okna. Szybko, chodź tu.
No.
Nie, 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 nie bij, on jest brasem. Weź mu, po prostu mu pompę.
No, chłopie! Chodź tu!
Idzie tu. Dawaj mu pompę. Pompę! Idzie tu. Nie, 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 nie.
Co jest?
O, gdzieś sobie to niedobre. Ja im się wyrzucę, ale nie mogę.
Nie!
O, dobra.
Nie!
No to...
Kurde, ale on był dobry.
No, no. No dobra, ale... To chłopie, ja mam 41 miejsce?
Nieźle.
Chłopie, to ja zrobiłem 4 fragi tym samym tym.
No ale nie było źle, bo teraz dobrze szło. Więc kościane krańce.
No tak. Chłopie, ale gdyby to widzowie widzieli, to by ci napisali, że jestem jakimś brosem z tego działka.
Ale oni to widzą.
Co?
Ale oni to... A, bo no tak, oni widzą mój ekran. Zapomniałam.
No. Jakby to widzieli, to by napisali w komentarzu, jestem brosem z działka. Chłopie, co ja tam robiłem, to jest hit.
Hit, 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 hit.
Weź sobie teraz lepszą pompę, nie tą przeładowaną, bo to ja lepiej gram.
Jaką przeładowaną?
Której nie rzadko gram. Co?
Ja lubię tą przeładowaną.
No przecież to jest chłopie, to...
Ja ją uwielbiam, moja ulubiona pompa.
Ta grafy.
Co?
Ta grafy. I skąd on ma poty?
No tak. Jak ma poty?
No chłop, po prostu ja mu zadałem na niebieskie HP, na serio. Jakiś Bóg był.
Makewa?
O chłopie, ja chłopowi zadałem na biało 17.
Aha.
Bo na niebieskie, na poty.
Ale w ogóle mnie tak dziwi, że w tym sezonie tak szybko nabijamy levele, poziomy, znaczy.
Ja już mam 30. O nie, ty prowadzisz, kurde.
No ja mam 38.
Źle. A gdzie złota kostka tak w ogóle? Bo nie się
Złota kostka, już ci mówię, jest...
Skąd to jest?
Jednak ci nie mówię, bo nie wiem.
Gdzie? No właśnie. Ja lecę sobie na działko.
A ty gdzie?
No, tu gdzie zawsze, bo tu jest dużo pomp.
Szara pompa.
Warto tu lecieć, bo tu są dużo przydatnych rzeczy czasami.
Nie? Nie warto, nie. Tam jest za dużo typów.
Chłopie, nie mam żadnej pompy! Dobra, muszę trochę poszukiwać.
Ja mam chłop. Leży. Jeden, jeden zabił.
Nie, no ja nie oszukuję.
Co?
Nic, bo chciałam oszukiwać troszeczkę i wziąć jakąś tam broń inną, nie pompę.
No nie wolno! Widzowie to widzą, napiszą ci.
No wiem, no ale patrz, ja ginę prawie już.
Mikołaj to... No.
Osłaniaj mnie.
Leży.
Chłop.
Dobra, leży. Chłopie, za tobą.
Dobra, używam tej broni, tylko tak na chwilowo.
No fajnie, że ja leżę. Dobrze, widać. System co mnie zabił. Bo to jest miasto.
Leży.
Ej, czemu ty oszukałeś system?
Trochę muszę... Co?
No, a i Mikołaj się, ja cię widzę.
Że mam tą broń?
No.
No ale mówiłem, że muszę jej użyć, bo przecież to jest za trudne.
Idź po moją kartę. Moc Venoma.
Dobra, możemy tą... To? O to? Jak to się... O! Venom!
No. Dawaj po moją kartę. Idź mnie może odlecz, proszę. Dzięki.
Może niech będzie też ta maszynowa, bo ta maszynowa dużo zdziała i będzie fajniej. A pompę odrzucamy, nie ma już pompy.
Dobra, idź mnie teraz odwróć. Widzowie, napiszcie Mikołaj to... Nie, czekaj. Mikołaj to stan. I tyle.
Nie, ale zmieniłem przecież tą. Nie, nie używamy pompy, a za to maszynową, bo pomp się rzadko, no trudno ją znaleźć.
Ja idę na działko.
Nie ma, nie ma i nie ma już mocy. Chłopy.
Dobra, no to...
Ej, on ma tego Venoma!
Serio? Ile ci pomóc? Działa.
O, chłopie!
Co?
A!
Dostał.
Co jest grane?
Strzelam na ślepo. Dostał, leży.
Leży, pomóż mi! Jeszcze tu jest.
Ja nie mam broni.
Chłop. Ej, leczą się!
Leczą?
Tak, leczą. Idź tam szybko. Rozwal im, bo oni się tam leczą. Dobrze, podlecz mnie szybko.
Dobra.
Już.
Ja mam Venoma.
No chłopie, już nie możemy.
No i co z tego?
No wywal to!
Znaczy... No nie, no, bo powiedziałeś, że można Venomu.
Nie, mówiłem, że można tą maszynową.
Wiecie co.
No, Nikodem!
Ja cię lepiej nie przyciskam. Co?
Ty oszuście!
No nie jestem oszustem. Po prostu zabijam typów, którzy nas zabili. Zasługują się. Widzowie przyznają. Ja nie będę tu zabijał typów po to, żeby zostawić im broń jakąś.
A co?
No chłopie.
Chcesz uczciwie grać czy nie?
Nie, nie chcę.
No to nie wiem, co zrób.
Dobra. Chłopie.
Hehe. Jezu, jaki skam.
Sam jesteś skamem.
Ale ja mówię o sobie właśnie. Wiesz, jak ja oszukuję? Patrz, ile ja mam broni. 3 bronie. Za to, że ty wziąłeś moc!
Oj. Dobra. I już nie wolno brać innych.
Dobra.
Jak weźmiemy, to jesteśmy oszustami.
Aha.
Kruk?
Tak, ale nie złoty. I chłop.
Ale jaki?
A nie, sorry.
No. Jaki to kruk do cholery?
Zbieraj macy.
Nie, nie mogę, bo muszę ciągle siedzieć na tym.
No, ej, chłopie.
No mamy strefę.
O, ale super.
Ja mam Venoma. Nie widzę.
Jakby co, to mam launchpada, więc jakbyśmy musieli uciekać, to...
No. To wiem, co. Ale dobrze, że mamy Venoma, nie?
Dobra, nie będę aż tak oszukiwał.
Chodź tu koło mnie najlepiej. Miki, dasz mi poty jakieś?
Tak, mam.
Daj. No jedną mi dałeś, dziękuję.
2 ci dałem.
Być.
Dobra, zakładam tą.
Nie możesz to rozwalić. Ale to masz 70 HP, więc... Ja jestem jak byczka.
O!
Ja lepiej wezmę sobie apteczkę.
Byczku! Jak to brzmiało?
Co?
Nic.
Oszukałeś znowu?
Czego?
Oszukałeś znowu?
Nie, mam tylko to, co wcześniej miałem. To...
Co?
Mam działko.
Nic nie ciągnę to.
No i dobrze.
Ale ja uciekam.
Czemu?
Widocznie zostaniesz. No sam się zostaniesz.
Okej. Dziwnie się jakoś zachowujesz. Jezu, XD, co wyprawia.
Nie takie pogrywy ze mną. O ty, w mordę. Ale skała.
XD.
A ja cię mogę przyciągnąć? Fajnie by było. Nie mogę.
Dobra. Ej, biją się.
To do nas.
Już się no, znowu.
A, on mnie nie słyszy.
Przyciągnąć? Leży. Dobra, lecę do działka, będę miał działko. S. Mikołaj. Halo.
<laughs> XD. On mnie nie słyszy.
Mikołaj.
Co jest? No co, kurde?
Mikołaj.
No co?
Jesteś?
No tak.
Wysiąść?
No, jak chcesz.
Masz.
Ja zbieram macy.
No masz.
Aha. Myślałem, że mówisz, że masz, żeby rozwalił to.
Lecimy na strefę dalej, Lączka.
No to chodź.
No, najbardziej się O nie, co się? Dobra, tyle, tyle. Jak nas przyciągali, to zginąłem.
Czekaj.
Ej, no co jest? Czemu?
Do strefy. Jezu, patrz na strefę!
O nie. Nie dolecimy.
Chodź tu. Jak źle.
Źle. Bo ja <coughs> nie mam żadnych broni.
Ktoś tu był.
A można harpun?
No można. Takie rzeczy, że ten to można.
No przecież to jest... Nie, to wybrałem 55. Ja mam moc, więc ja dobiegnę na spokojnie, ale ty? Nie wiem ile.
O, mam harpun.
Ja nie mam maców. Co?
Mam harpun.
No super. Ale ja nie mam maców.
Rybka.
Macy nie mam. Nie no, raptor. On nam tu wszystko zepsuje, rozumiesz?
A ja mam też mało macu. Maca.
Dobra. Ja uciekam na strefę jakby to.
O chłopie, ale to jest trochę trudne. My trochę oszukujemy, ale... No.
No widzowie, nie da się inaczej, bo nie mamy działka.
No, spróbujcie sobie tak, to jest mega trudne.
No już mam 3 fragi.
No nie wziął tej papryki, no.
Ja.
Dałem ci paprykę tam.
Ja mam moc, więc ja nie potrzebuję.
Ale i tak by ci się przydało.
Ej, co to? Ej, to dalej jest?
Co?
No to skrzynia.
A była tu?
No dobra.
Ej, już normalnie biegam.
Dzięki za to.
W ogóle jakby tu gdzieś była jakaś woda, najbliżej to tam.
Bo muszę połowić.
Po co woda? Ale po co woda?
No bo chcę łowić.
Aha. No, do strefy by się przydało.
Ej, czekaj, ile ja mam broń? A, ty, ale harpunem nie możemy bić.
No.
Może...
Ile masz tego, maców?
380 drewna, 47 kamienia i 7 metalu.
Dobra, no, ja mam 12, jestem bogatszy.
Aha. Jezu.
Kurde, to a, jesteśmy w strefie, to chodź farmimy macy. Chodź farmimy.
Nie wiem, jak coś to możecie jechać ze mną, ale ja tylko po wodę jadę.
Po jaką wodę?
No bo chcę łowić.
Aha, no czekaj, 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 czekaj.
No to weźcie to.
Nie. Ale fajna muza. Ej, nie da się tam strzelać.
O, o to chodziło Mateuszowi, oto Hydro 16. Oto tu.
A, to.
Wiesz temu koledze naszemu. No to to.
To jest to. Czemu on tu nie może dolecieć niby?
Nie wiem, mówił, że coś tam nie może znaleźć tego.
O, ale broń.
Nie możesz jej.
Co? Nie. Bo przecież wyciągnął taką broń, że to jest hit. Świetliki nie można.
Niestety nic nie możemy z tego wziąć, jedynie naboje z tej skrzynki, więc...
No. Niestety. Dzięki, dzięki. Splasha. Ej, splasha możemy.
Tak, takie rzeczy możemy do leczenia.
Dobra, ja mam łowisko.
Gdzie? O,
Rybka.
to super.
Midasa. Nie, to nie, nie. Nie.
To zbieraj mi rybki, ja też będę sobie zbierał.
Nie.
Ja jakby będę od rybek.
Tobie? Dobra, tu jest jakieś małe łowisko, ale czemu tu nie ma łowisk? Halo.
No właśnie nie wiem, chodź gdzieś od drugiej strony. Może tam coś będzie. Co tu jest? A, te ściany.
Nie ma tu łowisk.
O, jest! Jedno.
O, chłop jest. Ja uciekam.
O kurde.
Chodź, lepiej uciekniemy. Oni nas zabiją, no. Chodź.
O, mam! Rybka.
O, masz rybkę.
O, następna rybka.
Chłopie, to uważaj, żebyś tam nie zginął.
Nie padnę. Okej, mam rybę. Taką.
Nie biję się z nimi. Chodź.
Chodź.
Nie bijemy się.
Gdzie uciekamy? Na środek, chodź.
Nie bijemy się.
Jakby to był win, to by było super.
Na środek tego? Strefy?
Chłopy!
Jakbyśmy wygrali, to by było super, nie? I kruk.
21, no ale nie umiem się... Ej, bo oni tu płyną.
To płyną.
No kurde, uciekam.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie, nie, on tu leci.
Chodź.
Bo on ma moc.
Ja też mam moc. O Jezu. Co?
Oni kurde RPG mają.
No właśnie.
No leżę, oni mają skara.
O. Co? Jak to jest możliwe? A ja niby nie wiem.
Już leżymy.
O ja. Dobra, ja ginę, pa. Widzowie, dziewiąte miejsce.
Dobra widzowie, to na dzisiaj by było na tyle. No, kończymy. No, Nikodem, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nara.
Nara. Ej, patrz, idealnie mi na skina.
Jezu. Co?
No patrz.
Co?
Czekaj. Idealnie mi pasuje, patrz. Na to. Czekaj. No.
Co?
Widzisz?
Co to jest?
No to jest skin taki nowy. Znaczy taki fajny.
O, fajne, fajne.
Dobra, no to pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, łapkę w górę i dzwoneczek.
Elo. Żeby się zesrać.
No, pa!
Pa.